Słuchasz podcastu Śląska Opinia. Najciekawsze rozmowy na temat bieżących wydarzeń ze Śląska, o Śląsku, Polsce i Europie.
Już trochę zapomniałam, jak się to robi. Dawno nie nagrywałam, ale cześć drodzy słuchacze, ja nazywam się Natalia Wrocławska i dzisiaj nagrywam z moim gościem Kamilem Szewczykiem, którego bardzo dobrze znam i bardzo, bardzo lubię, podcast. Jest to podcast, którego głównym tematem będzie partycypacja obywatelska, ale myślę, że pogadamy jeszcze o kilku rzeczach. Witam cię, Kamilu, jest chłodny poranek.
Dzień dobry.
A ja mam katar, więc trochę brzmi jak kaczka, ale to w tym kraju popularne.
Taki czas.
Tak, dokładnie. Partycypacja obywatelska. No i cóż, Kamil Szewczyk jest osobą bardzo zaangażowaną. Tak sobie myślałam dzisiaj rano, jakie ci tu pytania zadać, o co. E, I sobie myślę, ty jesteś tu, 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 Napraw Sobie Miasto, Śląski Ruch Klimatyczny, e, akcje, wydarzenia, jeszcze Polska Zielona Sieć. Czy ty masz w ogóle czas dla siebie? Martwię się o ciebie.
Mm, tak, tak od godziny dwudziestej mniej więcej oglądam seriale i gram w gry.
O, no to bardzo, jak każdy z nas, jak każdy z nas. O partycypacji obywatelskiej e, może zacznijmy od tego, co było na początku.
Na początku partycypacji obywatelskiej.
Nie no, do twojego udziału i mam tu...
A, bo ty chcesz o mnie, bo ja chciałem ci zadać pytanie, co to jest partycypacja, bo może byśmy zdefiniowali, żebyśmy byli na tej samej stopie.
Tak. Okej. Okay. Wiesz co, ja jestem, tak pół roku temu byłam na takich warsztatach dwudniowych, gdzie właśnie dwa dni myśleliśmy z ekipą nad definicją partycypacji. E, no i ostatecznie nic nie wymyśliliśmy takiego, wiesz, że to jest definicja, bo każdy mówił tyle różnych rzeczy i tyle wątków było w to wrzucone, że naprawdę ciężko było wybrać taką jedną definicję, jak w zeszycie od myślnika, partycypacja, myślnik.
Nie ma szans, że się wyrobimy w piętnaście minut. Partycypacja to jest współuczestniczenie i to na bardzo wielu poziomach, no bo partycypacją możemy nazwać w ogóle procesy demokratyczne, wybory, referenda.
No tak.
Partycypacją możemy nazwać organizowanie się w grupach różnych oddolnych, związki zawodowe w zakładach pracy. Partycypacją możemy nazwać budżety obywatelskie, inicjatywy lokalne, panele obywatelskie. Bardzo dużo jest tych różnych form partycypowania.
No tak, ale jakbym miała wybrać synonim, to wrzuciłabym tutaj słowo takie jak współdziałanie. Nie wiem, może to jest oklepane, ale współdziałanie, jakieś działanie dla wspólnego dobra.
Kupie siła.
W kupie siła, dokładnie o to chodzi. E, interesuje mnie S R K, to jest ten moment.
No to, to był ważny moment w moim życiu.
Ja tylko wyjaśnię Śląski Ruch Klimatyczny i teraz moje podpytanie, jak to się stało, że tylu ludzi nagle stwierdziło, łączymy się w ekipę.
Była specjalna atmosfera w Katowicach. Końcem dwa tysiące osiemnastego roku odbywał się COP, czyli Zjazd Narodów Zjednoczonych, taki panel na temat zmian klimatu. Był tu Arnold Schwarzenegger, była Greta Thunberg, był Al Gore i ten Al Gore chyba dla mnie był najważniejszy, bo byłem na prelekcji wiceprezydenta, byłego wiceprezydenta Stanów Zjednoczonych i szczerze mówiąc to poczułem takie błogosławieństwo, jakby położył mi dłoń na głowie i powiedział: Kamil, działaj, idź, tak, e, jesteś moim uczniem, jednym z dwustu milionów.
Idź i głoś.
E, no i to zrobiłem, e, ale nie sam oczywiście. Początkiem roku ta energia jeszcze gdzieś tam we wszystkich osobach tutaj w okolicy się mocno paliła. No i dzięki e, aktywności Dagmary Kubik z Fundacji Rzecz Społeczna, Patryka Białasa z Bomiasto, Agaty Otrębskiej, Piotrka Trzaskowskiego i wielu, wielu innych osób zorganizowano takie pierwsze spotkanie. Wtedy jeszcze to się nie nazywało Śląskim Ruchem Klimatycznym, no ale potem się nazwało. Na pierwszym spotkaniu było siedemdziesiąt osób w strefie centralnej. Myśleliśmy nad tym, co chcemy robić. Podzieliliśmy się na różne grupy, na różne działy. Każdy był zaopiekowany, każdy się zajmował tym, czym chce się zajmować. No i po pierwszym spotkaniu przestałem tam e, uczestniczyć w tym na kilka e, miesięcy. Wyjechałem do Hiszpanii, miałem inne zadania, ale bardzo szybko e, widziałem, że ta grupa się nie rozsypuje, że robią manifestacje, spotykają się, piszą manifesty, e, mają działania edukacyjne, no i przylepiłem się tam z powrotem. Pierwszym, pierwszą moją akcją Śląskiego Ruchu Klimatycznego, poza pisaniem, redakcją manifestu naszego, była akcja Czysty węgiel nie istnieje. Byłem przebrany za prezydenta Dudę w garnitur, maska i na rynku katowickim miałem szczotkę i szorowałem węgiel. Obok mnie był e, premier Morawiecki, e, prezes Kaczyński.
Bardzo duże nazwiska tutaj padają w tym podcaście.
E, żartów nie ma, żartów nie ma.
No nie.
No był to happening, który dał nam bardzo dużo energii, no i takich happeningów, drobnych manifestacji, no było dziesiątki, jeśli nie setki.
Czyli grupa siedemdziesięciu osób tak naprawdę. No i właśnie, tu był taki motyw, że coś się wydarzyło w mieście, coś się działo, była jakaś specjalna atmosfera i to spowodowało, że ludzie działają, ale przecież S R K działa dalej.
Działa dalej. Przeszliśmy kilka kryzysów. No, w dziewiętnastym roku to był wybuch wszystkich aktywności. Wielki wystrzał młodzieżowego strajku klimatycznego, Extinction Rebellion, innych grup. No i potem przyszła pandemia. W dwudziestym roku takie outdoorowe akcje, w ogóle spotykanie się było ograniczone. Nie przestaliśmy działać, staraliśmy się przenieść do sieci, staraliśmy się organizować na przykład w pewnym momencie kilkanaście pięcioosobowych manifestacji, bo takie były ograniczenia prawne.
Namalowaliśmy mural, edukacja w szkołach, szeroko pojęta, kalkulator śladu ekologicznego, no bardzo, bardzo, bardzo dużo różnych rzeczy. No a potem wojna i znowu odpływ aktywizmu, znowu ta energia, która była potrzebna do współdziałania, poszła gdzieś, gdzie jest bardziej potrzebna w danym momencie. No teraz na przykład powódź. No to też są takie sytuacje, kiedy nie myślimy o tym, żeby ratować świat, tylko ratować kolejne konkretne jednostki, które mają problem.
No właśnie, to czasem jest tak, że te osoby, które są zaangażowane w jakiś temat, to nie są tylko eksperci od jednego tematu, ale to zazwyczaj są po prostu bardzo świadome osoby, które włączają się w różne działania. Mam tu na myśli aktywistów, tych osób, które my znamy, które działają. I to jest zarówno klimat, prawa kobiet, właśnie pomoc uchodźcom, pomoc zwykłym ludziom teraz jak powódź. Jak to wszystko połączyć i czy tych ludzi starcza na te wszystkie tematy?
No wzmacniamy się. To nie jest tak, że wszyscy jesteśmy w Śląskim Ruchu Klimatycznym ekspertami od sprawiedliwej transformacji procesów ocieplania klimatu i tak dalej. Są osoby, które się w tym wyspecjalizowały. No, na początkowej fazie uczestniczył w naszych spotkaniach regularnie Piotr Skubała. No, nie, nie, trudno znaleźć lepszego mentora i e, autorytet, jeśli chodzi o edukację klimatyczną. Kilka osób skończyło studia w tym kierunku, kilka osób poszło do pracy w instytucjach samorządowych, administracyjnych, które zajmują się rozwiązywaniem tych problemów, a sporo było też nauczycieli, którzy dali nam dostęp do tej edukacji. Też duża grupa przychodziła, żeby posłuchać, żeby się zainspirować, żeby się douczyć, żeby być wciągniętym w te działania. No bo ja też pamiętam, jak to było dziesięć lat temu, że chodziłem na manifestacje, ale nigdy niczego nie organizowałem, nigdy nie brałem niczego na siebie, tylko po prostu ciekawiło mnie to, patrzyłem, słuchałem, uczyłem się, oswajałem. No szkoda, że tak późno, bo cała moja droga taka społeczno-aktywistyczna, no to grubo po trzydziestce się pojawiła. I jestem niezmiernie dumny z tego, że takie osoby jeszcze niepełnoletnie, które zaczęły działać w młodzieżowym strajku klimatycznym, też bardzo szybko trafiły na taką trampolinę aktywności społecznych. No i teraz działają w Brukseli, teraz spotykają się z Emmanuelem Macronem, teraz rozmawiają na najważniejsze tematy dla tego świata z ludźmi z pierwszych stron gazet.
No właśnie, to jest gdzieś taka też, można powiedzieć, nawet ścieżka kariery, ale to wszystko się zaczyna od oddolnych po prostu działań, inicjatyw tutaj na miejscu. Pytam cię o Śląski i o Śląski Ruch Klimatyczny, ale też chciałam trochę zagaić o P Z S, czyli Związek Stowarzyszeń Polska Zielona Sieć, który jesteś przedstawicielem, pracownikiem.
Pracownikiem, przedstawicielem. Tak, jestem ekspozytorą śląską Polskiej Zielonej Sieci. Dość stara organizacja, dwadzieścia pięć lat w Polsce działania na temat ochrony przyrody.
Zatrudniono mnie dlatego, że jestem na Śląsku, a projekt związany z Regionalnym Obserwatorium Procesów Transformacji dwa zero dzieje się właśnie w województwie śląskim we współpracy z Urzędem Marszałkowskim. No i to jest bardzo dobry pomysł, uważam, że pozdrawiam panią prezes, żebyśmy nie przyjeżdżali jako eksperci ex cathedra z dużych miast na, na tak zwaną prowincję i nie mówili jak ludziom jak żyć, no tylko wykorzystywali te zasoby, które już są oddolne i znają teren. Sieciowanie organizacji pozarządowych jest to jedna z części tego projektu. No, po co ludzie mają się spotykać? Po to, żeby se ponarzekać. Po to, żeby sobie poopowiadać, co robią. Po to, żeby się poinspirować.
Dokładnie.
Bo możemy wymyślać, wyważać otwarte drzwi, ale tak naprawdę no, wiele osób w Polsce czy na całym świecie robi podobne działania i nie trzeba niczego zaczynać od zera, tylko po prostu robić kopiuj wklej.
No dokładnie. Ja miałam taką sytuację, że jak weszłam w ogóle w świat organizacji pozarządowych, tak jakieś pierwsze dwa lata tego działania, byłam w szoku, ile tego jest, bo jako laiczka, tak gdzieś tam zwykła osoba, no to wiedziałam o takich dużych graczach, nie? Którzy się reklamują i w telewizji, i w internecie, i robią akcje na światową skalę, a tych małych organizacji mniejszych tutaj działających, no jak mi nie były potrzebne, to ich po prostu nie zauważałam. No i kiedy weszłam w ten świat, to oczy mi się otworzyły i mówię wow, wow, niesamowite, ile tego jest. I teraz wszystkim, którzy chcą gdzieś się zaangażować, działać, mówię lokalnie, do swojej organizacji, zobacz, co masz dookoła siebie, bo nawet nie wiesz, ile masz. Dobrze powiedziałam?
Urzędy gmin, urzędy miast prowadzą rejestry organizacji pozarządowych, można je przejrzeć. Często też miasta mają pełnomocnika do spraw organizacji pozarządowych, można spytać, można spotkać się w takim miejscu jak mają Katowice, będą mieć Tychy, ma Mikołów, ma, mają Mysłowice, Bytom, takie centrum właśnie partycypacyjne, gdzie nie tylko można przyjść, spotkać się za darmo, wypić kawę, ale również zarejestrować na ten adres swoją organizację, nie ponosić dodatkowych kosztów najmu, mieć szafkę do przechowywania dokumentów. Ten świat jest bardzo żywy. Oczywiście takie małe organizacje często nie przetrwają dwóch, trzech lat, no bo zmieniają się plany życiowe ludzi, którzy je zakładali. No ale tak, wiesz, wczoraj sobie na przykład rozmawialiśmy, co kupić koleżance Zuzie na urodziny. Chyba zdradzę. Nie, nie zdradzę. No i pomyśleliśmy, że może jakaś adopcja zwierzęcia. No i od razu osoby mówią, no to W W F, oni tutaj pandy ratują, jakieś żółwie. A ja mówię, nie, no słuchajcie, jest milion małych organizacji, które zajmują się schroniskami dla jeży, gdzie tam są trzy osoby na krzyż i one tak naprawdę potrzebują tych, tych pieniędzy i one są dobrze zweryfikowane, a jak wpłacasz dwieście złotych na rysie w Polsce, no to nie wiadomo, który ryś i ile dostanie z tego.
Tak. Mhm. Tak, tak, dokładnie.
Taki przykład oczywiście. Pozdrawiamy Zuzę.
I jeże, wszystkie uratowane. Partycypacja, rozmawiamy na kilku poziomach, czyli takie sieciowanie dużej grupy osób, właśnie z powodu jakiegoś impulsu i to jest S R K. Polska Zielona Sieć, czyli już sieciowanie istniejących organizacji. Bardzo ważne, nie tylko.
Ale nie tylko, a nie tylko. Jeszcze samorządy, jeszcze urzędnicy, jeszcze różne placówki administracyjne. To jest w ogóle niesamowite, jak ci lu-, ja w ogóle w Napraw Sobie Miasto też działam na, projektujemy i prowadzimy konsultacje dla urzędników razem z Metropolią. Szkoły prototypowania się to nazywa. I powiem ci, że to jest taki ogień, jak jest jakiś pomysł, przychodzą ludzie z czternastu gmin i każdy dzieli się tym doświadczeniem, jak to u niego zadziałało albo jak to u niego nie zadziałało. I myślę, że powinniśmy bardzo dużo energii przykładać właśnie takiemu spotykaniu się przy pizzy, przy herbacie i rozmawianiu o swojej pracy w grupach eksperckich.
No tak, bo czasem jest tak, że myślimy sobie, że te urzędy to są w ogóle jakieś zamknięte wrota i tam są smutni panowie i panie, którzy w ogóle się nawet nie uśmiechają i nie wiadomo, co oni tam robią.
Czasem tak jest.
Czasem tak jest, ale ja ostatnio byłam w szoku, bo napotkałam na miłą panią w dziekanacie. Pozdrawiam. Było naprawdę przemiło. Nawet nie wiedziałam, czy to jest już konwencja jakiejś komedii, że to jest żart, czy to jest prawda.
Czasy się zmieniają.
No.
No ale ja też miałem w dwudziestym, w dwutysięcznym roku bardzo miłą panią w dziekanacie Wydziału Filologicznego. Też pozdrawiam.
No proszę. No i fajnie. Dobra, to nieważne, ale chciałam cię zapytać o młodych ludzi. Jak się sieciują młodzi ludzie? Czy ty widzisz jakiś ogień, power, jakieś emocje w tym? Co się dzieje? Dzisiaj na przykład, nie wiem kiedy pójdzie ten podcast, ale w tym tygodniu, w środę drugiego października, nowa organizacja, może nie mogę zdradzić jaka, nie wiem, robi tutaj spotkanie, na które są zaproszone osoby właśnie, które chcą się zaangażować. No, także jest jakaś moc. Jak to wygląda z twojej perspektywy? Jesteś edukatorem klimatycznym, masz kontakt z młodymi ludźmi, oni cię lubią. Co myślisz o tym?
Jeszcze więcej pytań mi zadaj, to się zas-, zadaj, to się zastanowię nad tą.
Ja pomagam, pomagam.
No nie, nie jest to łatwy temat, szczerze mówiąc, bo yy, też już mówiłem po sobie, że u mnie całe to myślenie o tym, żeby się sieciować i robić coś wspólnie dla ulicy, dla dzielnicy, dla miasta, dla świata, no się pojawiło bardzo późno, już byłem dojrzałym człowiekiem i wcale mnie to nie dziwi.
No wiem.
No jak sobie przypominam, o czym ja myślałem jako yy, dziewiętnastolatek, no żeby dostać się na jakieś studia, przelabować, przeimprezować pięć lat, potem mieć jakąkolwiek pracę, żeby się utrzymać, jakaś miłość, jakieś związki mnie interesowały, wyposażenie mieszkania. No dopiero jak to okrzepło, to zacząłem się zajmować rzeczami z wysokiej półki i w ogóle, w ogóle mnie nie dziwi, że jest tak trudno sieciować młodych ludzi. Dlatego trzeba pielęgnować każdą osobę, której się chce coś więcej. Ja na przykład pamiętam strajki młodzieżowego <laughs> strajku klimatycznego sprzed pięciu lat. No to tam było sto dwieście osób za każdym razem.
Niedawno byłem na dwóch spotkaniach Młodzieżowego Strajku Katowice, no i to są cztery osoby, trzy osoby. I czy mamy ich wyśmiać i powiedzieć, że jesteście nie, nieistotni? Nie, no jak możemy, to pomagamy jako Śląski Ruch Klimatyczny młodszym przyjaciołom od klimatu, czy finansowo, czy, czy jako eksperci organizują różne rzeczy, przychodzimy, gadamy, opowiadamy, robimy warsztaty, nawet dla tych siedmiu osób, no bo każda z tych osób, w ogóle to jest najważniejszy moment mojego życia. Byłem w Hiszpanii na kursie Dragon Dreaming i ktoś mi powiedział istotny, że rolą lidera nie jest tworzenie popleczników, tylko kreowanie kolejnych liderów. No i jak widzisz taki potencjał, nawet w mikro, takiej wątłej grupie, no to to robisz, no bo wiesz, że to zapączkuje.
Dokładnie, bo te osoby pójdą gdzieś dalej, ale tak, no zgadzam się, jakaś aktywizacja młodych ludzi um, w grupach nie jest prosta, ale mamy świetne przykłady. No przecież Wschód, organizacja Ostatnie Pokolenie, Młodzieżowy Strajk Klimatyczny nawet, to są duże rzeczy.
No, miasto Warszawa, nasze stołeczne, stworzyło gniazdo, Centrum Aktywizmu Klimatycznego, które jest takim inkubatorem. W ogóle super miejsce, byłem niedawno, e, bardzo wizualnie też ładnie tam jest, e, które stymuluje takie grupy, można powiedzieć, e, które są wrzodem na życiu przeciętnego mieszkańca, bo blokowanie ulic, czy no te protesty, zatrzymywanie jakichś imprez, no ale na przykład przy ostatnich zalaniach trasy bodajże Łazienkowskiej, kiedy e, nikogo nie blokowali, tylko weszli z transparentami na zalane ulice i zrobili sobie zdjęcia, no to było taki bardzo mocny przekaz. Też uderzanie w koncerny paliwowe, węglowe jest takim działaniem, czy w Taylor Swift, która lata więcej niż chodzi chyba,
<laughs>
jest tym działaniem, które ma szeroką, pozytywną, pozytywny odbiór opinii publicznej.
Myślisz, że pozytywny? Nie tylko.
No właśnie, wiesz, jak ci zablokują drogę do pracy, jak to było w korku dzisiaj?
No. No, w korku było średnio, ale przeglądałam sobie Instagrama.
No właśnie. Ja nie przeglądam Instagrama.
Nic, nic produktywnego nie robiłam.
Ja przeglądam Facebooka, bo jestem trochę starszy.
Ale korek był nie dlatego, że blokowało ulicę czy tam skrzyżowanie Ostatnie Pokolenie, tylko dlatego, że źle jest zrobiona infrastruktura.
No i zaczynają się wielkie remonty. Bardzo dużo ludzi jest przerażonych, jak będą wyglądały Katowice za przez najbliższe trzy lata, ale kurczę, katowiczanie, katowiczanki, ludzie, którzy tu przyjeżdżają do pracy, dzięki temu remontowi będziemy mieli naszą S K M-kę, tak jak w Trójmieście, zupełnie wyizolowaną od tranzytowej kolei linię metro naziemną, która będzie ułatwiała w znacznym stopniu szybką i komfortową komunikację po Górnym Śląsku.
A komunikacja wpływa na to, że możemy być szybko w różnych miejscach i się angażować w różne rzeczy. Czy mogę to tak podsumować?
Już koniec?
Myślisz? Nie wiem. A chcesz jeszcze mówić?
Ja mogę bardzo długo mówić, ale już mamy prawie dwadzieścia minut, więc darujmy to.
Możesz. Jak się zaangażować w działania na Śląsku? Mów ze swojej perspektywy, bo tu będą jeszcze różni goście zaproszeni, także działania klimatyczne to twoja działka.
No zapraszam na przykład do klubu ekologicznego, do Teatru Zagłębia, nie na Śląsku, tylko w Sosnowcu, tylko w Sosnowcu, gdzie spotykamy się z mieszkańcami Sosnowca i sobie rozmawiamy na najróżniejsze tematy.
W województwie śląskim.
Aktualnie też prowadzę w, dla Stowarzyszenia M O S w Centrum Organizacji Pozarządowych Szkołę Edukatorów Klimatycznych, zapisy zakończone, ale tam zajmujemy się tym, jak właśnie budować tą siatkę liderów, która stworzy kolejnych liderów i tak dalej, i tak dalej. E, takim grafem idziemy. Śląski Ruch Klimatyczny spotyka się co miesiąc. Jest to spotkanie otwarte, na które, na, na które wszystkich zapraszam. Na naszej stronie można znaleźć miejsce i czas, ale to jest zawsze drugi poniedziałek miesiąca. Kopernika, Centrum Organizacji Pozarządowych, godzina osiemnasta.
Kopernika czternaście.
Kopernika czternaście.
Znam adres, bo to Centrum Organizacji Pozarządowych, co jest logiczne.
Jeszcze jest drugie na Wita Stwosza, ale to na Kopernika.
Tak, siedem chyba, na Kopernika. No to zapraszamy was do y, partycypowania się.
Partycypacji.
<laughs> Dziękuję ci bardzo. Kamil Szewczyk był moim gościem. Śląski Ruch Klimatyczny, Napraw Sobie Miasto, Polska Zielona Sieć i, i Bo Miasto i jeszcze bardzo dużo.
Bo miasto. Bulwy na bulwarach.
Na przykład, a ja się nazywam Natalia Wrocławska i zapraszam do słuchania wszystkich podcastów z tej serii, bo będzie ich kilkanaście. Dzięki i do usłyszenia.
Dzięki.
Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, dołącz do klubu Śląskiej Opinii i wesprzyj nas za cenę jednej kawy na mieście. Wejdź na śląska opinia kropka p l ukośnik klub. Do usłyszenia.